Jest to chyba pierwsze wesele w Polsce, gdzie rozgrywany będzie turniej Deluxe Ski Jump o złoty puchar pana Tadeusza. Na dzisiejsze zawody zapraszają Państwa oraz Maciej Skomarowski.
Apoloniusz Kot.
Szanowni Państwo, zasady proste, dwie skocznie, Anglia K pięćdziesiąt oraz Niemcy K sto dwadzieścia. szesnastu zawodników, cztery skoki do oddania, po dwa skoki na każdej skoczni. Rozpoczynamy rywalizację, rozpocznie ją Dariusz Jaguar, a więc były komentator D S J cztery M C U P na zielono.
No Dariusz ma warunki bardzo tragiczne w tym momencie i skok też jest taki jak te warunki.
Tak.
Na progu było źle, w powietrzu też nie najlepiej, no i noty. Noty o dziwo po dziewiętnaście punktów, ale nie wiem za co.
Tak, noty zaskakujące nieco właśnie z M K U, powiedzmy sobie szczerze, Dariusz Jaguar przed konkursem oddał skok rekordowy, no ale co, trening, a zawody to co innego, no a teraz pchaj, czy pchaj wypcha ten skok, jaka to będzie odległość, to jest czterdzieści pięć i pół metra, no więc to nie jest wynik rewelacyjny, ale wystarcza to na miejsce pierwsze, noty po dziewiętnaście, pięćdziesiąt siedem za styl i czas na gospodarza. Dlaczego gospodarza? Ponieważ skaczemy na jego laptopie. Bergmanis! Zapraszamy!
Damians
Bergmanis, reprezentant Łotwy. Jest Damian Bergmanis, już prosi o brawa, no i wszyscy kibicujemy.
robi, robi show, robi show.
Robi show, tak jest, niczym Natalia Partyka.
Zobaczymy, czy, czy zrobi show na skoczni. Może zrobić, bo to chyba będzie najdłuższy skok. Tak jest.
Tak jest.
czterdzieści siedem metrów, ale noty nie najlepsze ze wszystkich. Ale jest pierwszy, sto jedenaście i pół punktu.
Panie Apoloniuszu, Panie Apoloniuszu, zgodzi się ze mną, że wiatr dzisiaj na pewno zawodnikom nie pomaga, no ale ta wersja gry ma to do siebie, że tutaj wiatr może zmienić się w każdej chwili. No a teraz ten, który specjalizuje się przede wszystkim w bobslejach, czyli Oskars Melbardis na czerwono, pewnie zgodnie z jego poglądami politycznymi.
Melbar. Ale ten Oskar pokazuje formę, którą prezentował w serii próbnej.
No i proszę.
No jest mocny.
Tak jest.
To będzie kandydat do zwycięstwa moim zdaniem na tym obiekcie.
Zdecydowanie tak, jak porównamy jego skoki z serii próbnej i teraz to równy jak stół, a tymczasem Simon Fetor, reprezentant Szwajcarii, który w ostatnim czasie nieco porzucił karierę narciarską, zajmuje się bardziej czterdzieści dwa metry, skok na miejsce czwarte prawdopodobnie, nawet piąte, noty słabe po siedemnaście i pół i Michał Pętkosnik. Panie Apoloniuszu, oddaję głos.
Gdzie jest Michał Pętkowski?
Jest Słoweniec.
Jest Michał Pętkowski. No już zasiadł na belce, zasiadł przy myszce.
Patrząc na Micha Pętkosnika, to on już nie powinien skakać. Niemniej jednak pojawił się na belce.
No powiem tak, Jana Rafhanen też sobie.
Tak, tylko że no właśnie!
Tak jest!
O właśnie, Michał Pętkosnik udowodnił. Mi- Michał Pętkosnik tak samo w życiu, jak i w grze, można powiedzieć. A tymczasem teraz Tomeczek, Tomeczek, nasz debiutant.
Zero.
Jego nigdy nie oglądaliśmy, jeżeli chodzi o rywalizację na skoczni. No ale może czasami, jak to się mówi, ten pierwszy raz trudny, ale bardzo dobry Tomeczek!
O jest! Tego, tego stylu to jeszcze nie widzieliśmy, powiem szczerze.
Ajajajajaj.
To nawet nie był styl klasyczny.
Zaskoczył. To nie był styl klasyczny, ale mimo wszystko Tomeczek nie jest ostatni. Michał Pętkosnik pokazał coś lepszego, no a teraz kochanek młodej. <laughs> Potwierdzam, to jest oczywiście prawda. Co skoczy Piotrek? No tak jak w życiu, nic, nic.
Nic nie skoczy.
trzydzieści trzy metry, szóste miejsce.
Sędziowie też tak oceniają tego skoczka.
No. No ale teraz Klic, proszę Państwa, wielka gwiazda, występował niegdyś w filmach amerykańskich, w filmie Dziewczyna z sąsiedztwa, debiutował w ostatnim turnieju w Białymstoku.
No i to będzie chyba najlepszy skok.
Gwincik, proszę!
czterdzieści dziewięć i pół metra, dawno nie widzieliśmy takich rarytasów.
Ale jednak Oskars nie do pobicia.
No Oskar,
Mocny w rynnie, mocny na skoczni.
to jest faworyt, to jest faworyt tego konkursu zdecydowanie.
Tak jest. A teraz Chris, wiele wspólnego ze sportem, nauczyciel W F u na co dzień. No i proszę umie polecieć! pięćdziesiąt i pół metra i to jest miejsce drugie. No i proszę, Chris zaskoczył. Tutaj nie spodziewaliśmy się, bo Chris pierwszy skok oddał chwilę przed konkursem, a do swojej próby podchodzi wybitny, wybitny znawca beatboxu Michał Hechłacz. Legenda mówi, że gdyby to był rok dwa tysiące piąty, to byłby jednym z lepszych na świecie. Michał Hechłacz!
O, ależ fantastyczny styl.
Ajajajajaj!
No, no. Powiem tak, widzimy tutaj niesamowite występy cyrkowe czasami.
Tak, to był cyrk, to był cyrk. Powiem tak, jak to by powiedział Marian Paździoch, Michał Hech poszedł na kompromis. A patrząc na Solara, już przed skokiem idzie na kompromis. Brazylijczyk Solar, Brazylijczyk Solar, niegdyś reprezentant Brazylii w D S J cztery M Cup, no ale był tym zawodnikiem, który, no, to brzydko zabrzmi, ale spuścił Brazylię z całego cyklu. Solar i widzimy dlaczego, fatalnie.
Tak jest, pierwszy, no nie dramat, dramat.
Dziewiąte miejsce. Jak to by powiedział Zbigniew Staloga, to jest dramat, to jest dramat. Ale teraz Martin jestem mnisiem. Nie jest ostatni, tak, to świadczy o pozostałych zawodnikach. Martin jestem mnisiem. No, nawet gorzej niż Solar. Miejsce jedenaste. Jak w szkole, dwie jedynki można powiedzieć. E, a więc Oskar, Chris i Klic na trzech pierwszych miejscach. Teraz nasz, nasza rodzynka, no bo w tych czasach trzeba te końcówki żeńskie używać. A więc popatrzmy, Werka na szaro dopasowała się do tego obiektu, jak sobie poradzi, jak będzie w powietrzu. No,
No, zabrakło lądowania tylko.
zabrakło lądowania, wybicia, lotu, ale i tak jest dwóch zawodników za nią.
Wszystko by było git, ale nie jest ostatnia. To o czym świadczy.
No ale teraz, tutaj jeden z faworytów, Przemysław Januszewicz. On na swoim koncie ma już zwycięstwa nawet w M K P-ie.
No, może zagrozić tutaj Oskarsowi i będzie próbował pięćdziesiąt metrów, ale to będzie chyba dopiero trzecie miejsce.
Brawo! pięćdziesiąt metrów.
sto siedemnaście punktów, ale chyba pół punktu tylko za Chrisem.
Trzecie miejsce. No i Matti Hautamäki, no nie, nie, tego nazwiska nie trzeba przedstawiać. Fin.
Maszynista.
Oj proszę, będzie daleko, jest daleko!
Oj, tutaj będzie daleko, bardzo daleko, jakie noty. dziewiętnaście i pół, osiemnaście i pół to nieporozumienie jakieś. No i jest drugie miejsce i to jest chyba tylko półtorej punktu straty więcej.
Tak, a więc pierwsza odsłona za nami, prowadzi Oskar przed Hautamäkim i Chrisem. Niedaleko jest Pejot, niedaleko jest Klic. Zamyka wszystko wyraźnie Micha Pętkostnik i to on rozpocznie drugą serię. Micha Pętkostnik, zapraszamy, choć dla przyzwoitości lepiej, gdyby już nie skakał. Ale popatrzmy, może teraz będzie lepiej. Micha Pętkostnik, pseudonim Grisha, na niego tak niegdyś mówiono, Pimpek Sadełko. No ale proszę, proszę!
No ale trafił na progu, dlaczego bez lądowania? To jest jeden guzik.
Ale no jednak poprawił się o czterdzieści osiem i pół metra, to jest zupełnie dobry wynik. Tymczasem teraz Tomeczek, nasz debiutant. Gdzie jest Tomeczek? Już się wychyla, już jest. Tak troszeczkę niepewnie podszedł do tego skoku. No, ajajajajaj.
No i zakończył szybko swoją próbę.
No,
To stres, to zdarza się kliknąć po prostu.
tak. No ale jak to brzmi, Tomeczek był supportem przed Werką. No popatrzmy, Werka.
No i co?
No, jest poprawa.
dwadzieścia pięć i pół i wylądowane.
Ale zobacz, jakie noty, trzynaście i pół, czternaście, piętnaście, szesnaście.
Tu szesnastka się pojawiła nawet.
Sędzia na drugim stanowisku, mam wrażenie, że też jest na weselu. I Martin jest mnisiem. A popatrzmy, trochę Austriak, trochę Polak. Dobrze mówi po niemiecku. I proszę, ja!
I dobrze, może skoczyć. Będzie dobry skok.
Dobry skok, tak.
czterdzieści siedem i pół metra. No nie ośmieszył się.
Ujmy sobie nie przyniósł. No i dobrze, powoli, powoli będziemy wkraczać w decydującą fazę, ale póki co jeszcze Michał Hechłacz. Gdzie jest Michał Hechłacz? Jest.
Podchodzi tak dumnie, powoli.
Warunki fatalne. dwa i cztery w plecy, ale czy to wykorzysta? Jak będzie na progu? Fatalnie! No ale trzeba przyznać, jest równy. Jest równy Michał Hechłacz. Teraz trzydzieści, dwa, trzydzieści, dwadzieścia trzy i pół.
Ale to były dwa skoki wylądowane przede wszystkim.
Tak, dwa razy wylądował.
Nie każdemu to się udało.
Tak, jak to się mówi Apoloniusz, konsekwencja to jest coś. Hechłacz Michał był konsekwentny. Brazylijczyk Solar! Aj, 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 aj. No, gdyby to nie skoki wirtualne, to byśmy się zabawili w Mira Zografskiego.
Ja, by, ja po prostu przemilczę ten skok.
Dobrze, Solar się tłumaczy jak całe życie, a tymczasem y, czas na Piotra. Gdzie jest Piotr, kochanek młodej? Y, panie Piotrze, panie Piotrze, gdzież pan jest? Jest, przybył. Y, to jest ciekawostka, Piotrek przyjechał do nas specjalnie z Bełchatowa, no i patrząc na to, jak skacze, to nie powinien przyjeżdżać, ale zobaczmy, jak sobie poradzi. Piotr, kochanek młodej, na niebiesko. Bardzo proszę.
Całkiem nieźle to wygląda. Jest poprawa.
No jest poprawa, ale przede wszystkim noty dostał.
No, noty kontrowersyjne trochę.
Nie wiem za co. trzydzieści pięć metrów. Tymek Cięciała by dalej skoczył.
Simon Fetor.
Przed swoim lotem chciałem pozdrowić swojego trenera Juliana Kreuzę. Bardzo go pozdrawiam.
Tak, Państwo już wiedzą, że on też już skorzystał z tego wesela. No i popatrzmy. Simon Fetor! Jak poradzi sobie Szwajcar? Na różowo! Bijemy brawo i zapraszamy.
Zaraz mu się czas skończy.
Simon Fetor, zaraz mu się skończy czas, ruszył jednak.
Jest, ruszył. czterdzieści dwa metry do pobicia.
Dobrze!
Jest to zrobi Dariusz!
Dobrze! Brawo!
Jest!
pięćdziesiąt jeden metrów!
pięćdziesiąt jeden, dwudziesty. Prawie nota marzeń, pół punktu zabrakło. Niesamowity wynik.
No, prawie Kazuyoshi Funaki, pięćdziesiąt dziewięć i pół za styl. No ale teraz Dariusz Jaguar, siła spokoju, siła konsekwencji, siła doświadczenia. Jak poradzi sobie ten odziany na zielono zawodnik z Kosowa Lackiego znakomicie!
Bardzo dobrze, świetny skok.
pięćdziesiąt jeden i pół metra i oczywiście jest nowym liderem o pół punktu przed Simonem Fetorem, a teraz Pchaj! No, Pchaj spodziewałem się, że będzie miał inny kolor kombinezonu, ale zobaczmy. A i niestety nie.
No nie, nie zagrozi tu najlepszym. trzydzieści siedem metrów niestety.
No, Pchaj skoczył dzisiaj tylko raz, można powiedzieć. Bergmanis! Gdzie jest Bergmanis? Przybywa już do nas Bergmanis.
Jest, jest.
I tak jest. Bijemy brawa, Bergmanis! Jak sobie poradzi? Szóste miejsce po serii pierwszej. Bergmanis! Bergmanis ostatnio kontuzja. No i to widać na jego dłoni, tak.
Machnął Łukasz Kruczek.
No i popatrzmy, strój niczym Adam Małysz w Lahti w dwa tysiące pierwszym.
No niestety, to, to nie jest jego konkurs, zdecydowanie.
Niestety.
Tutaj mianował się głównym faworytem, no ale
Ale można zrozumieć dlaczego.
stan niestety nie pozwala.
Skacz, Klic, no i zobaczmy. Klic, objawienie ostatniego turnieju w Gwincie w Białymstoku.
Będzie bronił miejsca, pięćdziesiąt jeden wystarczy.
Klic!
Powinno.
Będzie liderem, tak.
Jest, jest pierwszy, dwieście trzy, ależ przewaga niesamowita.
Ale zobacz, kolosalna przewaga. siedemnaście i pół punktu. No Klic już jest w grze o pierwszą piątkę. W najgorszym razie będzie piąty P J, czyli Przemek Januszewicz.
No i jest. To już jest walka o zwycięstwo, można powiedzieć. Tu trzeba skakać ponad punkt K i krótko, i z upadkiem niestety.
A więc Klic jest o jedno miejsce od podium. Kwestia, jak poradzi sobie Chris, Hautameki i Oskars. Oni jako jedyni w serii pierwszej skakali powyżej pięćdziesięciu metrów. Chris, on patrzy na tego pana Tadeusza, jest blisko niego, ale nie jest już daleko, niestety.
Oj, to jest niestety popsuty skok. No, no, zjadła go presja, zdecydowanie walka o wódkę.
Ale panie Apoloniuszu, ja ci powiem szczerze, jak patrzę po gościach, to tu więcej zawodników z potencjałem na skoki, z debiutami w M K P, Hautameki.
Nie, nie pomogła. Tymczasem Hautamäki.
Proszę!
Oj,
Jezus Maria!
Siła doświadczenia, ale niestety nie wytrzymał presji.
Ależ pech. A więc Klic co najmniej drugi.
Za mocno.
Kwestia, jak poradzi sobie Oskars.
Oskars.
Jak powiedziałem, bobsleista, bijemy brawo. Jak sobie poradzi Oskars Melbardis?
Trzeba punktka, minimalnie punktka. Wtedy Oskars może czuć się zwycięzcą.
Dobrze, dobrze.
Będzie, będzie, wygrał!
Wygrał! Wygrał to!
pięćdziesiąt trzy metry, noty dwadzieścia, dziewiętnaście i pół, zdecydowanie jedenaście punktów przewagi.
Oskars Melbardis!
No i mamy godnego Schlierenzauera tego wesela.
Tak, zdecydowanie. No jakby powiedział Włodzimierz Szaranowicz, nie ma siły na Oskarsa, nie ma siły na Łotysza, ale teraz druga i ostatnia skocznia. Każdy jeszcze będzie miał dwa skoki, dwie szanse na poprawienie się, choć patrząc na niektórych zawodników, to takich szans nie ma, ale dajmy im szansę. Tomeczek, no proszę. Jak on tutaj podejdzie do tej swojej próby? No gorzej już nie będzie, więc próbujmy. Tomeczek!
Skocznia trudna, zobaczymy. No w ogóle sobie nie poradził.
Jak, jak?
To trzeba kliknąć na progu.
Tomeczek ma swój styl, to trzeba przyznać. To trzeba przyznać.
Ale dwadzieścia siedem i pół metra było.
Tak, dwadzieścia siedem i pół było. I czas na Michę Pętkostnika. Micha Pętkostnik. Napój izotoniczny w dłoni. Wybij się, wybij się, Micha, wybij się!
I to dobrze!
Brawo! Ajajaj, za mocno!
Będzie daleko, będzie dobrze.
I sto dziewięćdziesiąt osiem metrów.
Jest tak, dziewięćdziesiąt osiem metrów, ale na progu to wyglądało kapitalnie, naprawdę.
Dobrze wyglądało po wyjściu z progu, tak, ale zobacz, to jest, proszę Państwa, nowy rekord skoczni. No trudno było nie pobić rekordu, bo dwadzieścia siedem i pół to był tylko aktualny najlepszy wynik Werka. No jak się muszą czuć, czuć ci zawodnicy, skoro Werka skacze po nich? Popatrzmy. Werka. Jak na progu?
To może być cichy, cichy, no nie będzie.
Aj, aj, aj.
Chciałem powiedzieć, że to może być cichy faworyt, ale przynajmniej skok wylądowany trzydzieści i pół metra.
Ale wylądowała, tak.
Choć chyba na Anglii skakała dalej.
To prawda. Brazylijczyk Solar. Brazylijczyk Solar. Ma swoich kibiców, zdecydowanie.
Ma swój fanklub, ma swoją żyletę, ale ta żyleta raczej nie pomogła.
Brazylijczyk Solar. No, panie, panie Apoloniuszu, powiem szczerze, nie wiem, dlaczego Brazylijczyk Solar ma swoich kibiców. Solar jak Lady Pank, mniej niż zero, jeżeli chodzi o notę, minus siedem i siedem. Jedyny, który zdobył punkty, to Michał Pętkostnik i Michał Hechłacz teraz. Michał Hechłacz, elegancki mężczyzna, trzyletnia córeczka, bardzo opanowany, bardzo dojrzały, bardzo senior.
Ale ojej! Na progu dobrze. No, niesamowity, niesamowity styl prezentuje Michał Hechłacz, naprawdę trzeba mu to przyznać.
Wiesz co? Ale ja ci powiem szczerze, dziwię się niektórym zawodnikom, że zgłosili się do skakania na pięciu, czterech poniżej zera.
No i teraz pan Piotr. Kochanek młodej. No jak sobie poradzi pan Piotr? Mieliśmy rozmowę z panem Piotrem przed konkursem na temat łapówki, no ale trudno byłoby o łapówkę przy takim skakaniu, choć teraz nieźle.
No, może to będzie w końcu jakiś normalny skok, ale nie, za krótko, za krótko.
Aj, za mocno.
Micha Pętkowski cały czas na prowadzeniu, o dziwo.
Dziwo, to niesamowite. Tu Micha Pętkosnik będzie w czołowej dziesiątce po serii pierwszej. To chyba jego największy sukces w życiu. Martin jest ten misiem. Jest już on. <laughs> I popatrzmy. Martin jest ten misiem.
No i Martin, on będzie to prowadził, on będzie to prowadził, to będzie bardzo dobry skok.
Dobrze. Będzie liderem, tak, Martin jest ten misiem!
sto trzynaście metrów.
sto trzynaście metrów!
Co tu się zaczyna dziać?
No, robi się gorąco, Apoloniusz trochę jak letalnica w marcu, gorąco, na sali gorąco, tak?
Powiem tak, klimat bardzo podobny się zaczyna robić, zdecydowanie.
Podobno, tak. Tak, tam też jest wesoło. I pchaj, no. Trudno, trudno będzie o zwycięstwo, ale o honor pchaj.
Ale może będzie, o, będzie dobrze, będzie naprawdę dobrze, ale,
Nieźle, to wygląda nieźle. Przyznaj, niestety. sto osiem i pół metra, ale skończył na deskach.
ale on się zaczyna wyrabiać. Widać, że ma to czucie na progu powoli.
Szkoda, że został tylko jeden skok. No i P J, czyli Przemysław Januszewicz.
Zaskakująco nisko, no ale niestety upadek w drugiej serii, no a nie pozwoli tu chyba na wygranie tego turnieju.
Bardzo nisko jak na siebie, tak.
Skok będzie dobry, ale jak na niego to, to jest słaby skok, po prostu sto jeden metrów zaledwie, więc nie oddaję mu tu drugie miejsca.
To jest słaby skok, słaby skok, no. Tak jest, no. Jak, jak Dalmatyńczyki, sto jeden. To nie był dobry skok. No ten konkurs nieco zaskakujący. Hautameki, który był blisko nawet zwycięstwa w poprzednim konkursie. I świetnie trafił, będzie daleko.
I teraz będzie też dobrze ponad punkt K, możemy zobaczyć skok, nie, ale znowu, co?
Brawo, Jezus Maria!
Coś tu się dzieje na zeskoku.
No coś niebywałego.
Coś się na zeskoku dzieje.
Ja pamiętam takie zawody w roku dwa tysiące pierwszym w Oberstdorfie, nie wiem czy Apoloniusz pamiętasz, na obiekcie Heiniego Klopfera, gdzie na odjeździe wszyscy upadali, jak jeden mąż.
Tam po prostu już śniegu nie było, to było błoto pośniegowe.
Tak jest. A teraz chyba trzeźwości brakuje. Simon Fetor! No. Siła doświadczenia. Simon Fetor!
No i znowu dobrze na progu Simon Fetor.
No brawo, dobrze. Będzie daleko.
Zobaczmy, będzie prowadził, nie, ale noty.
No, doty będą dobre.
Dziewiętnastki jest pierwszy, sto dwa i pół punktu.
Będzie drugi, pierwszy! Simon Fetor! Brawo! Niewiele, ale jednak Simon Fetor i czas na Darka Jaguara. No Darek skupiony, skupiony, jakby przy pierwszym spotkaniu z kobietą jeszcze nie zastanawia się, co zrobić, ale wybił się pewnie, świetnie!
Ale on wiedział, co zrobić na skoczni i to będzie wielkie prowadzenie, sto dwadzieścia dwa metry, pierwszy skok ponad punkt K, no i patrząc na poziom tych zawodów, to wiatr nie pomaga.
Świetny skok! A przypomnijmy, że wiatr nie pomaga. Wiatr nie pomaga, wciąż plecy. Do końca turnieju zostało nam dwadzieścia skoków. Czas na Bergmanisa. Też zaskakująco nisko, zaskakująco nisko.
Czwarte miejsce po pierwszym konkursie.
Niczym Bartłomiej domownicę zapina garnitur.
Damian Berg przed życiową szansą. On jeszcze może tu powalczyć o zwycięstwo, no ale kwestia jak na progu, jak w powietrzu, jak będzie wyglądało to wybicie. Bergmanis!
Trafił, trafił.
Dobrze.
On w powietrzu wie, co zrobić.
Będzie daleko!
Będzie walczył o punkt świata.
Będzie druga! Jezus Maria znowu!
No i z upadkiem.
Naprawdę?
Upadek, no niestety.
Ale nie masz wrażenia, że zawodnicy trochę oddają to, co w życiu aktualnie, od tego, co na skoczni. Upadków co niemiara i Chris. Państwo już wiedzą, dlaczego Berg skacze słabo, no i teraz Chris. A i nie, to nie było dobre ułożenie w powietrzu.
Ale może coś z tego uratuje. Może to będzie sto metrów?
Będzie, nie, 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 nie.
Nie, niestety nie, ale to i tak będzie dosyć wysoka pozycja. Jest szósty.
Tak, to nie świadczy dobrze o poziomie tego turnieju, że to jest miejsce szóste.
Zdecydowanie.
Dariusz Jaguar, Simon Fetor i Martin Sternisin. No i Klic, wicelider. Dwóch najwyższych zawodników na dwóch pierwszych miejscach. Klic. To nie było dobre wyjście z progu.
To nie będzie na prowadzeniu.
Nie, nie, słabiutko.
Nie będzie też w pierwszej trójce, tylko sto dwa i pół metra.
Ale będzie miejsce piąte, czwarte nawet.
Czwarte nawet. osiemdziesiąt pięć punktów i czwarte miejsce.
No ale czwarte miejsce to pięćdziesiąt punktów, sto z konkursu pierwszego. Wirtualnie Klic jest liderem. Oskar Smelbardis w żółtej koszulce lidera.
Oskar. Jak on wytrzyma tę presję, ale po nim nic nie widać. Kompletnie. Jest niewzruszony, spojrzał w monitor.
Świetnie!
Jest trafiony skok i to będzie daleko. Czy będzie prowadził?
Nie będzie!
No nie. Będzie drugi, sto czternaście i pół metra. I jaka to będzie strata?
I miejsce drugie.
To jest najważniejsza strata, to jest trzynaście punktów.
No to jest deklasacja.
To jest deklasacja. Darek Jaguar, jednak im, im dłuższa skocznia, im większy obiekt pokazuje swoją klasę.
No i szanowni państwo, każdy z zawodników ma po ostatnim skoku do oddania jako pierwszy Tomeczek. Czy Tomeczek tym razem nam czymś zaskoczy, czy się może wybije z progu? No zobaczymy. Podpowiedź. Dwa przyciski przy progu wciskamy i do góry. Tomeczek.
I już.
No nie posłuchał, nie posłuchał. Ale jest konsekwentny, wielkie brawa, dziękujemy Tomeczek. Zapamiętamy ten udział, jak najbardziej. Jedyny zawodnik, który w dwóch konkursach zdobył mniej niż zero punktów. Werka! Gdzie jest Werka? Gdzie jest Werka? Już przybyła Werka, idzie Werka. No Werka ma doświadczenie, jeżeli chodzi o skakanie na telefonie. Deluxe Ski Jump. Tam skakała często. Werka! No,
No i co? I pobije swój pierwszy skok? Tak.
no proszę. dwadzieścia metrów dalej.
Ale nie będzie ostatnia przede wszystkim.
czternaście skoków do końca.
No i mamy, ak mamy akrobatę.
Michał Hechłacz.
Mamy człowieka, który wyprawia niesamowite w powietrzu. W życiu też.
No, panie Michale, trzeba ruszać.
Może trzeba ruszyć.
Trzeba tu właśnie. No i jest, Michał Hechłacz.
No styl klasyczny, styl klasyczny.
Aj, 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 aj.
Piotr Fijas w takim razie się odpalił.
Panie Michale, pytanie, dlaczego? Dlaczego? Pierwszy raz. No rozumiem, pierwszy raz zawsze trudny. Brazylijczyk Solar, teraz on. No.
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 trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, podskoczył, upadł.
trzydzieści cztery metry. Powiem ci, Apoloniusz, że gdybyśmy ten turniej ścieli o połowę, to by większej różnicy nie było. Kochanek młodej, gdzie on nam się tutaj zapodział? Dobrze, więc ta, która jest jego kochanką. No zobaczymy, może akurat, może akurat pani młoda spisze się lepiej niż Piotr Sadowski, no to, to nie będzie trudne. Zobaczmy, proszę, znakomicie, świetne wyjście z progu.
No i jest, dobrze, ląduj!
Ląduj, ląduj, aj, aj, aj.
osiemdziesiąt pięć i pół, troszkę więcej, ale na progach to wyglądało fantastycznie.
Ale naprawdę, to bez ujmy, bez ujmy. Pchaj. Pchaj przed turniejem chciał wybrać inny pseudonim, ale finalnie jednak postawił na pseudonim Pchaj, no i... No i nic wielkiego, niestety.
No i tyle.
To spodziewaliśmy się jednak czegoś więcej. I Bergmanis, ostatnie dziesięć skoków, odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem. Już, panie Bergmanis, no to nic nie pomoże. No, przy takich skokach to może nawet Copperfield czarować, ale to nic nie da. Bergmanis, sto dwanaście w serii pierwszej.
No oby wylądował, oby wylądował, bo skoki mu się udają, tylko z lądowaniem jest gorzej, ja ze skokiem
Będzie lepiej. No nie będzie. No to jest zaskoczenie, to jest duże zaskoczenie.
No naprawdę, ale... Nie oczekuję.
No przecież mówił, trenuję na co dzień.
No, przed...
<laughs> No i Micha Pętkostnik. Gdzie jest Micha Pętkostnik? Po wódkę poszedł. Jest. My jesteśmy bezstronni. No i Micha Pętkostnik. No powiem tak, no nie ma o czym mówić. No.
Przemilczane, no, przemilczane zdecydowanie.
Tak, to jest takie błaznowanie, nie jest tu potrzebne. Czas teraz na Chrisa. No, Chris on natomiast podchodzi tutaj do tego naprawdę ym, tak... Podchodzi do tego naprawdę z dużym, yy, pozytywnym podejściem, tak.
Z pasją, z pasją, po pierwszym skoku.
Ale niestety, coś z tym lądowaniem nie tak.
No widać, skacze pierwszy raz, a mimo wszystko i tak te odległości nie są złe, wszystko to wygląda dobrze. No to jest diamencik do oszlifowania.
Zdecydowanie, zdecydowanie w Chrisie jest duży potencjał, podobnie jak w Hautamäkim. Hautamäki, przypomnijmy, też walczył o zwycięstwo w tym pierwszym turnieju. No i proszę, będzie, będzie, będzie!
No i próbuje walczyć o zwycięstwo teraz w ach, niestety.
No i znowu, no i znowu.
Ta końcówka lotu, oni wszyscy chcą być zbyt wulgarni w powietrzu.
Ale wiesz co?
Widzisz?
Powiem ci tak, skoro większość i tak upada, no to, to nie ma większego znaczenia, no. Wystarczy wylądować. Szóstka, czołowa szóstka, walka o zwycięstwo. Przemysław Januszewicz, zawodnik urodzony w miejscowości Altanka. Jak on sobie poradzi? Przemek Januszewicz, no słabo, co się dzieje?
Oj, to nie był, nie był zdecydowanie jego turniej.
Co się dzieje?
Coś niesamowitego, faworyci padają jak kaczki po polowaniu.
Ja mam wrażenie, Apoloniusz, że my skakalibyśmy dalej, bez przygotowania. Klic, no właśnie, no właśnie. To jest ambitny chłopak, bardzo młody, bardzo utalentowany. No i proszę, znakomicie na progu, dobra trajektoria tego lotu, to będzie dobra odległość, jest! sto dziesięć i pół metra. Miejsce pierwsze oczywiście. Klic w grze o zwycięstwo, a teraz Martin jestem misiem.
sto trzynaście metrów pierwszy. To jest dla mnie niespodzianka.
Misiem!
Zobaczymy, czy powtórzy. Jest. No nie powtórzy, niestety.
A Jezus Maria. Fatalna sprawa, fatalna sprawa. Klic o jedno miejsce od podium, a tymczasem Simon Fetor! Simon Fetor zaskakująco wysoko, zwłaszcza w tym stanie. Simon Fetor, no i trzy ostatnie skoki. Jak on sobie poradzi, jak do tego podejdzie? No jedno oko przymknięte, na drugie patrzy. Simon Fetor!
I on to zrobi.
Dobrze.
On może być na podium. Zobaczymy, tu niewiele trzeba. sto siedem. Czy to może wystarczyć?
Będzie lider.
Czy to może być lider? No i jest.
Tak jest!
Obronił. Obronił. No i to jest sensacja.
I to jest sensacja, chociaż wiemy, że on nawet wygrywał konkursy M K P U. I walka o zwycięstwo. Jeśli Oskars Melbardis się teraz nie ośmieszy, to wygra.
Oskar. Oskar to wygra. Tak jest.
Tak jest. No, presja niczym Kamil Stoch podczas tego turnieju czterech skoczni, gdzie wygrywał cztery razy.
Jest oddech.
Oskars Melbardis. Popatrzmy, jak będzie na progu.
On to zrobi. On to zrobi.
Dobrze!
On zawalczy.
Wygra to!
Nie. Wygra, wygra, wygra.
Chociaż poczekaj, sto osiem nie będzie pierwszy.
Powinien sto osiem wystarczy. Będzie, będzie. Będzie.
Jednak tak!
dwieście punktów. Porost.
A więc wygrał, wygra to, wygra to Oskars Melbardis, ale jeszcze Dariusz Jaguar.
Wygrał. Zdecydowanie.
Dariusz Jaguar, ten, który ten turniej właśnie zakończy.
Czy Oskar wygra dwa konkursy?
No właśnie, to też będzie...
To też będzie fenomen.
To będzie jedyny człowiek w Polsce, który wygrał dwa konkursy na weselu.
To wygra dwa konkursy na weselu.
<laughs>
No.
Dariusz Jaguar i kończymy, popatrzmy, Darek Jaguar! Dobrze.
Och, myśl, wygrał, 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 wygrał.
Chyba jednak Darek, ale niepotrzebne, no jednak nie!
A nie to!
Oskars Melbardis zwycięża! A więc zwycięzca oficjalny Oskars Melbardis!
Dwa konkursy.
La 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 la!
Ceremonia dekoracji, a więc oficjalnie zwycięzcą pierwszego w Polsce weselnego turnieju Deluxe Ski Jump dwa zostaje Oskar Smelwardi! Pierwszy turniej D S J dwa weselny uważamy za zamknięty. Oddajemy głos naszemu D J-owi.